Studio telewizyjne wPolityce.pl, Agnieszka Żurek. Dziś naszym gościem jest Michał Komuda. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Historyk, publicysta miesięcznika Sieci Historii. Tematem przewodnim pierwszego numeru Sieci Historii jest bitwa o Monte Cassino. Napisałeś artykuł pod tytułem Niech lew mieszka w waszym sercu. To jest cytat z generała Andersa, prawda?
Dokładnie, jest to fragment części jego rozkazu, który skierował do swoich żołnierzy, żołnierzy drugiego korpusu, w przededniu ruszenia do walki, do próby zdobycia tego słynnego szczytu Monte Cassino.
I co takiego szczególnego jest w tej bitwie, że stała się ona takim symbolem zarówno na płaszczyźnie duchowej, literackiej, tutaj mamy piosenkę Czerwone Maki, którą wszyscy znamy. Co ją wyróżnia na tle innych dokonań militarnych Polaków?
Myślę, że tutaj jest wiele powodów, które wpłynęły na to, że bitwa pod Monte Cassino przeszła w taki szczególny sposób do naszej zbiorowej pamięci. Chociażby pierwszy z nich to to, że zanim Polacy rozpoczęli zdobywanie tego wzgórza, odbyły się wcześniej trzy bitwy o to wzniesienie, o kompleks tych umocnień przygotowanych przez Niemców. W tych trzech bitwach próbowały osiągnąć to niezdobyte wzgórze różne narody związane z sojuszem antyniemieckim i dopiero czwarta bitwa wyprowadzona przez żołnierzy generała Andersa, przez żołnierzy drugiego korpusu, zakończyła się sukcesem. Czyli już tutaj to osiągnięcie polskiego żołnierza jest wybitne, ponieważ ich poprzednicy tego nie mogli osiągnąć. Drugą, myślę, że taką bardzo istotną sprawą jest fakt, iż było to pierwsze na tak dużą skalę użycie żołnierzy drugiego korpusu. Oni do tej pory cały czas marzyli o tym, żeby walczyć o Polskę, żeby do tej Polski powrócić i właśnie bitwa pod Monte Cassino była taką pierwszą możliwością spełnienia ich tych wieloletnich oczekiwań na to, żeby chwycić za broń i w sposób realny torować sobie drogę do Polski. Akurat ich los poprowadził w ten sposób, że ta walka o Polskę nie rozgrywała się na terytorium naszego kraju, tylko w odległych terytoriach Włoch. No i kolejny element taki bardzo istotny to coś, o czym wspomniał sam generał Anders, coś, co wpłynęło na taką decyzję, aby jego żołnierze ruszyli na to niezdobyte wzgórze, a tym powodem była kwestia przypomnienia światu, że Polska jest, Polska walczy od samego początku drugiej wojny światowej, a w tym momencie, w tej fazie 1944 roku, sytuacja Polski na arenie międzynarodowej cały czas niestety się pogarszała i chciano przypomnieć o tym, że Polacy od samego początku walczą z Niemcami i są jednym z tych wiodących krajów, które ma doprowadzić do pokonania zagrożenia niemieckiego totalitaryzmu w Europie.
I trzeba też pamiętać, że to byli żołnierze przecież, którzy Spędzili sporą część swojego życia w łagrach, więc byli w stanie, no, nie byli żołnierzami jakby przygotowanymi do walki, prawda? A mimo wszystko zwyciężyli. Jak to było możliwe?
Znaczy, myślę, że sprawa jest bardziej złożona, ponieważ faktycznie większość żołnierzy generała Andersa to ludzie, którzy przeżyli i okupację sowiecką w 1939 roku, i deportację na wschód. Natomiast w momencie, kiedy zdobywali wzgórze Monte Cassino, myślę, że w pełni trzeba ich nazywać pełnoprawnymi żołnierzami, ponieważ oni od opuszczenia Związku Sowieckiego, a nawet jeszcze w jego granicach, rozpoczęli formowanie tych oddziałów, którymi dowodził generał Anders, i cała ich bytność na Bliskim Wschodzie, zanim przybyli na terytorium Włoch, to były bardzo intensywne przygotowania do tego, żeby w tym momencie, kiedy alianci będą chcieli ich użyć do walki, aby byli w 100% gotowi i byli w 100, jak nie 200% gotowi do rozpoczęcia tej walki.
Natomiast po wojnie spotkał ich, no niestety, bardzo niesprawiedliwy los. Większość z nich pozostała na emigracji, prawda, w Londynie, w Wielkiej Brytanii, a ci, którzy wrócili do Polski, jaki był los tych żołnierzy?
Tutaj historia faktycznie nie do końca potoczyła się szczęśliwie dla żołnierzy generała Andersa, zresztą podobnie jak i dla powstańców warszawskich. Walka, którą podjęli podczas II wojny światowej, miała ich doprowadzić do wolnej Polski. Wielu niestety faktycznie to nie było dane. Nawet członkowie mojej rodziny, którzy byli w armii Andersa, skończyli swoje ostatnie dni na emigracji, więc faktycznie im nie udało się doczekać bardzo często wolnej Polski, natomiast walczyli o tą Polskę, którą mamy dzisiaj, więc myślę, że warto dziś zajrzeć do czasopism im poświęconych, ponieważ cieszymy się tym, o co oni wówczas walczyli.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Naszym gościem był Michał Komuda. Zachęcamy do przeczytania artykułu Michała i jak również innych artykułów w nowym miesięczniku Sieci Historii.